Witam was w kolejnym witam was w pierwszym odcineczku, jestem Cheaterą. Patrzcie, co tu mam. Widzicie? Patrzcie zaraz. No. To będzie najbardziej epickie. Uuu. Więc siemaneczko i to jest reklama tego serwera i to będzie pierwsza zapowiedź tej serii. Tekstur paka nie dostaniecie, bo nie zasługujecie, bo mam za mało widzów. Może będzie specjalna 15 widzów. Patrzcie. Patrzcie, ile ja mam złota. Ile złota. Dobra, więc siemaneczko i żegnam się z wami z tej zapowiedzi. I cześć.